Jak pisała pewna polska poetka, nic dwa razy się nie zdarza. Jeżeli brać to sformułowanie dosłownie, a nie w kontekście poetyckim, to historia polskiego kolejnictwa wielokrotnie dostarczała przykładów, że pewne rzeczy jednak łamią tę zasadę. Nie trzeba sięgać daleko w przeszłość. Druga połowa roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego przyniosła dwa takie same wypadki i to w tym samym miejscu, a opisał je nikt inny jak inżynier Władysław Ryński. Stacja kolejowa w Piotrkowie Trybunalskim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym podzielona była na trzy okręgi nastawcze. Nastawnia dysponująca P T znajdowała się w centralnej części stacji. Przy dworcu znajdowała się nastawnia wykonawcza P T jeden, a na głowicy południowej przy przejeździe na ulicy Roosevelta znajdowała się nastawnia wykonawcza P T dwa. Tak przedstawiała się scena, na której wieczorem dwudziestego drugiego sierpnia rozpoczęła się teoretycznie kolejna zwykła nocna zmiana. Tuż przed dwudziestą drugą z Rozprzy, czyli od strony południowej, na tor drugiej stacji wjechał pociąg drogowy numer czternaście G. Na czele dwuwagonowego składu znajdowała się lokomotywa spalinowa S M trzydzieści zero trzydzieści trzy. Piotrków był jego stacją końcową, to też w celu zjazdu na tory postojowe przy lokomotywowni pociąg przejechał przez część towarową i zatrzymał się przed tarczą manewrową zlokalizowaną na wiadukcie nad ulicą Narutowicza. Dyżurny ruchu pełniący służbę na nastawni dysponującej wywołał kilkukrotnie czternaście G przez radiotelefon, jednak nie otrzymał odpowiedzi. Przez następne kilka minut zajmował się dwoma innymi pociągami przejeżdżającymi przez Piotrków, towarowym i osobowym, które również przyjechały z kierunku Rozprzy. Kolejnym pociągiem był pospieszny czterdzieści jeden pięćset dwa Pogoria z Raciborza do Suwałk. Dziewięciowagonowy skład prowadzony był lokomotywą E U zero siedem sto osiem. Maszynista Pogorii zobaczył na semaforze wjazdowym sygnał zezwalający na jazdę. Ten sam widniał na semaforze drogowskazowym, ustawionym w pobliżu nastawni dysponującej. Prędkość pociągu wynosiła wówczas sto kilometrów na godzinę. Pogoria miała zgodnie z planem wjechać na tor przy peronie drugim Piotrkowskiego Dworca. Jednakże po minięciu semafora drogowskazowego maszynista zobaczył, że około trzysta metrów przed lokomotywą coś stoi na torze numer dwa. Wdrożył hamowanie nagłe i ewakuował się do przedziału maszynowego. Najechanie na pociąg gospodarczy nastąpiło przy prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zniszczeniu uległ wagon narzędziowy, a drugi wagon pociągu czternaście G, jak i obie lokomotywy zostały uszkodzone. Na szczęście poza trzema kolejarzami z pociągu gospodarczego nikt nie odniósł obrażeń. Wysłana na miejsce komisja dochodzeniowa odkryła, że dyżurny ruchu dysponujący z nastawni P T przyjął Pogorię na tor drugi bez sprawdzenia, czy ten jest wolny.
A znajdował się na nim przecież pociąg drogowy. Brak kontaktu przez radiotelefon z pociągiem drogowym był spowodowany tym, że na S M trzydzieści zero trzydzieści trzy nie zamontowano radiotelefonu. Okazało się również, że dyżurny od momentu rozpoczęcia pracy w Piotrkowie, to jest od stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, osobiście obsługiwał rozjazdy i sygnalizatory w okręgu nastawni dysponującej, mimo że zgodnie z przepisami powinien polecać prawidłowe przygotowanie przebiegów i sprawdzenie zajętości torów starszemu nastawniczemu. Wynikało to z faktu, że przed powrotem na nastawnię dysponującą w Piotrkowie pracował on jako zawiadowca na pobliskiej stacji w Babach, pełniąc zastępczo obowiązki dyżurnego ruchu tamże. W Babach znajdowały się inne urządzenia niż w stolicy województwa piotrkowskiego, pozwalające dyżurnemu na osobistą obsługę urządzeń sterowania ruchem kolejowym. A ponieważ przez to przerwa między pełnieniem obowiązków dyżurnego ruchu nie przekroczyła pół roku, zgodnie z przepisami nie przeprowadzono wobec dyżurnego egzaminu sprawdzającego. Ten epizod skończył się tym, że dyżurnego oddano do dyspozycji komisji dyscyplinarnej oraz zobowiązano do pokrycia części kosztów w wysokości trzymiesięcznego wynagrodzenia. Był jednak jeszcze jeden problem, który zauważono, ale wskutek pewnych turbulencji opóźnienie w jego eliminacji ponownie zaskutkowało wypadkiem. Poranek czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku był mglisty. Widoczność spadła do minimum stu, a maksimum dwustu pięćdziesięciu metrów. Z piotrkowskiej lokomotywowni do pracy miało wyjechać pięć lokomotyw. S M trzydzieści do Gorzkowic, trzy lokomotywy spalinowe do pociągu sieciowego stojącego w części towarowej stacji oraz S M czterdzieści dwa do innego pociągu sieciowego. Tego dnia planowano zamknąć tor numer dwa między Piotrkowem a Babami na sześć godzin w celu wykonania niezbędnych robót. Trzydziestkę wyprawiono bez problemów, jednak trzy spalinówki S M trzydzieści sto sześćdziesiąt pięć, S M trzydzieści dwieście osiemdziesiąt oraz S U czterdzieści dwa zero dziewiętnaście po wyjeździe z lokomotywowni na tor drugi zostały zatrzymane przez dyżurnego dysponującego, oczywiście zupełnie innego niż trzy miesiące wcześniej, który następnie zakomenderował zjazd innej lokomotywy z części towarowej do lokomotywowni, a potem wspomnianą S M czterdzieści dwa z szopy do rejonu nastawni wykonawczej P T dwa. Wszystkie te czynności wykonał nastawniczy z nastawni P T. Tymczasem z Rozprzy za pięć ósma odszedł ekspres sześćdziesiąt jeden zero cztery Opolanin, zmierzający z Opola do Warszawy Wschodniej. Lokomotywa E U zero siedem pięćset prowadziła dziewięć wagonów, sześć drugiej klasy, dwa pierwszej klasy i jeden restauracyjny.
Zgodnie z przewidywaniem na semaforze wjazdowym wyświetlił się sygnał zezwalający na jazdę z pełną dozwoloną prędkością, zaś semafor drogowskazowy wyświetlał sygnał informujący, że następny semafor wskazuje stój. Przebieg był ułożony na tor przy peronie drugim. Mijając nastawnię dysponującą, maszynista podał sygnał baczność i rozpoczął hamowanie w celu zatrzymania się przed peronami, jednak po kilku sekundach zauważył, że sto pięćdziesiąt metrów przed nim, na tym samym torze co Opolanin, znajdują się trzy lokomotywy spalinowe. Od razu wdrożył hamowanie nagłe i uciekł do przedziału maszynowego. Tymczasem na nastawnię wykonawczą P T jeden, położoną na Głowicy Północnej, a przy wiadukcie nad ulicą Wojska Polskiego, czyli trzysta metrów od przejazdu kolejowego na ulicy Słowackiego, przyszło polecenie z nastawni dysponującej, aby wyświetlić na semaforze wyjazdowym sygnał zezwalający na jazdę dla Opolanina. Chwilę później nastawnicza zauważyła, że za semaforem wyjazdowym jakimś cudem znalazły się trzy lokomotywy spalinowe. Po odpowiednim skomentowaniu działań maszynistów tych spalinówek i obsługi nastawni dysponującej, postanowiła skontaktować się z nastawnią P T. Jednak jakby na życzenie, jej posterunek został wywołany przez dyżurnego dysponującego, pytającego o to, czy w okręgu nie znalazły się lokomotywy spalinowe. Nastawnicza potwierdziła, a po krótkiej chwili milczenia dyżurny kazał przestawić spalinówki na sąsiedni tor. Maszyniści jednak odmówili, mówiąc, że z powodu najechania pociągu ekspresowego do czasu przybycia komisji dochodzeniowej nie ruszą się z miejsca. Ekspres najechał na trzy spalinówki na przejeździe kolejowym na ulicy Słowackiego z prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Siła zderzenia była tak duża, że spowodowała odrzucenie trzech spalinówek na drugi koniec peronów. Dodatkowo uszkodzeniu uległ zbiornik z paliwem na lokomotywie S U czterdzieści dwa zero dziewiętnaście, co przy gwałtownym odrzucie spowodowało ochlapanie olejem napędowym peronu pierwszego i dwudziestu czterech pasażerów oczekujących na Opolanina. Dzięki reakcji załogi trzech lokomotyw na nadjeżdżający ekspres, czyli uruchomieniu spalinówek i ucieczce w kierunku północnym, udało się uniknąć powiększenia katastrofy. Komisja ustaliła, że dyżurny ruchu dysponujący złamał postanowienie z czerwca zakazujące jazd manewrowych na trzydzieści minut przed przejazdem ekspresów. Jednak, jak zauważył inżynier Ryński, zarządzenie to zostało wprowadzone bez uwzględnienia realiów pracy większych stacji, takich jak Piotrków. Zaś przyczyną kolejnego przyjęcia pociągu na tor zajęty było to samo co w sierpniu – brak stwierdzenia, czy tor jest wolny. Praprzyczyną tego wszystkiego był fakt, że tory pierwszy i drugi nie były izolowane. To jest, nie zamontowano na nich obwodów torowych pozwalających stwierdzić z nastawni bez wyglądania przez okno, czy tor jest zajęty.
Dyżurnego dysponującego oddano do dyspozycji komisji dyscyplinarnej i razem z nastawniczym zobowiązano do pokrycia kosztów w wysokości trzech pensji, a izolację torów pierwszego i drugiego w końcu wykonano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Od tego czasu na stacji w Piotrkowie nie doszło do żadnego najechania pociągów.